Hej, witajcie na kanale Mój Psi Świat w kolejnym Q and A. Jest to druga część z tej takiej wielkiej sagi, że tak <laughs> powiem, Q and A, e, ponieważ chcę odpowiedzieć na wszystkie pytania, także to już tak, dla, jak mówię, dla zainteresowanych, tak aby nikt się nie poczuł pominięty. W tym odcinku będą kolejne pytania z komentarzy pod zdjęciem, które, które opublikowałam na Facebooku. E, Jeżeli nadal chcecie zadać pytanie, to właśnie pod tym tylko zdjęciem zadawajcie pytania, e, bo inaczej się pogubię w tym wszystkim. Przechodząc do pytań, Anna pyta, jak można oduczyć psa ze schroniska siedzenia w łóżku pod moją nieobecność? Jest to dosyć ciężkie do rozwiązania, ale nie niemożliwe. E, oczywiście właśnie kiedy pies jest sam, no nie możemy reagować w żaden sposób. Także to, co możesz zrobić, to po prostu stworzyć mu, właśnie jeżeli to jest pies ze schroniska, to pewnie w twoim łóżku czuje się bezpiecznie, komfortowo, więc stwórz mu takie właśnie miejsce, które nie będzie <laughs> twoim łóżkiem. Oczywiście też, e, kiedy jesteś w domu, również nie pozwalaj mu na nie wchodzić, to wtedy też unikniesz tego, e, wzmacniania zachowania, unikniesz tego, że będzie on to robił, kiedy cię nie ma. A także postaraj się mu zorganizować fajne legowisko, bezpieczne, nagradzaj go podczas pobytu w, w domu, kiedy on tam sobie przebywa, kiedy dawaj mu tam zabawki, właśnie kongi, coś, z czym może się zrelaksować, dobrze poczuć i dzięki temu on po prostu zrozumie, że w tamtym miejscu to jest takie jego miejsce spokojne, gdzie nikt mu nie przeszkadza i gdzie do-, dostaje dodatkowo jeszcze fajne korzyści. E, Anna również pyta o to, jak można nauczyć psa chodzenia w kagańcu. E, na ten temat chcę nagrać filmik. Oczywiście musi to polegać na stopniowym oswajaniu, a nie wciskaniu psu kagańca na siłę i na przykład podawaniu wtedy smaczków, bo to nie zadziała. E, ogólnie zasada jest podobna jak na przykład z oswajaniem szelek. Taki filmik pojawił się już na moim kanale, ale tak jak mówię o kagańcu, nagram osobny taki poradnik. Zosia tutaj pyta, mój pies szczeka na osoby, które mają na rękach lub kolanach dziecko. Z czego może wynikać takie zachowanie? To młody, jednoroczny pies wychowuje się w domu z dziećmi. E, przyczyny takiego zachowania mogą być różne i tak naprawdę tu znów po takim opisie ciężko mi znaleźć tą przyczynę, tą rzecz, która sprawia, że pies szczeka. E, może to być jakaś frustracja, może to być jakiś lęk, może to być chęć zwrócenia na siebie uwagi. Ciężko mi powiedzieć, co to może być w tym momencie. Także postaraj się poobserwować swojego psa, czy nie czuje się w tej sytuacji jakoś niekomfortowo, skąd to może wynikać. E, także no ja w tym momencie nie bardzo mogę stwierdzić, skąd to się bierze, właśnie nawet nie widząc psa, języka jego ciała. Agata ma tutaj pytanie, jakie masz zdanie na temat rozmnażania psów i co sądzisz o dawaniu psa na prezent? Według mnie to bardzo słaby pomysł i czy planujesz zaadoptować jakiegoś psiurka? Pozdrawiam Ciebie i Zuzinkę, również Ciebie pozdrawiam. Jeżeli chodzi o rozmnażanie psów, to oczywiście nie uważam, żeby było to konieczne, ponieważ jest tyle psów potrzebujących domu, że naprawdę możemy wybrać z tego, co oferują nam schroniska, fundacje, czy właśnie nawet osoby znajome, które też szukają domu dla swojego psa, czy psa, którym opiekują się, na przykład na domie tymczasowym. E, Także nie uważam, żeby właśnie w takiej skali, jakiej jest rozmnażanie psów, było konieczne i słuszne. Ale to jest moje zdanie. E, I co sądzisz o dawaniu psa na prezent? Ogólnie jestem przeciwna oczywiście, e, o ile to nie jest taki prezent, że tak powiem, zaplanowany i już ustawiony, że tak, tak to nazwę, bo jeżeli na przykład jest para osób, e, która planuje psa od dawna i na przykład partner stwierdza, że chce swojej dziewczynie podarować tego psa, ten pies, żeby się pojawił w jej urodziny, ten miot już jest dawno wybrany, czy tam właśnie psiak ze schroniska i te daty się zbiegają i to jest akurat ten dzień i ten psiak jest w formie, powiedzmy, prezentu, ale tak naprawdę to jest całkowicie przemyślana decyzja i wszystkie te etapy, które powinny być w odpowiedzialnym decydowaniu się na psa były, to wtedy nie widzę w tym nic złego. Oczywiście jestem przeciwna jakimś tam pakowaniu psa do pudełka czy koszyka, jak to nieraz widzieliśmy w filmach czy reklamach, ale jeżeli to się jakoś zbiega z, z datą urodzin czy jakiegokolwiek innego święta, ale tak jak mówię, jest to zaplanowane i nie ma to w ogóle wpływu, to no cóż, trudno, jeżeli ktoś tak chce, to czemu nie? Ale dawanie psa na prezent w formie prezentu, że ta osoba w ogóle o tym nie wie, albo mało się tego spodziewa, albo na przykład dziecko prosi o psa i piesek mu jest dawany od tak, to oczywiście jestem przeciwna temu i to jest w ogóle głupota. Nigdy nie powinniśmy dawać żadnego żywego zwierzęcia, nawet chomika, królika, świnki morskiej, szczurka, kotka, czegokolwiek. To jest żywe zwierzę i to nie jest rzecz, którą możemy po prostu podarować, bo to się może znudzić i co wtedy? Tutaj Maria pyta, czy mogę karmić psa młody około dwóch lat średni suchą, samą suchą karmą i czy poprawi to stan zębów, ma kamień? Jego, jego dzieciństwo nie było różowe, pijacka melina, zaraz minie rok jak go mamy. Jeżeli chodzi o suchą karmę, to tak, ona ogólnie poprawia stan zębów, o ile te zęby nie są już w jakimś tragicznym stanie. Jeżeli jest to dwuletni psiak, to raczej nie powinno dojść do jakichś wielkich zmian, dużego kamienia nazębnego, ale to wszystko musi obejrzeć weterynarz. Na pewno sucha karma właśnie lepiej ściera kamień nazębny, ten osad, także z pewnością to polepszy właśnie stan zębów psiaka. Oczywiście o ile to będzie dobrej jakości suchej karma, czyli karma, która będzie miała jak najwięcej naturalnych składników, mało tych wszystkich chemicznych dodatków i tak dalej. O tym, jaką karmę wybrać, już nieraz, raz, nieraz mówiłam. I odpowiadając na Twoje pytanie, tak oczywiście pies może jeść tylko i wyłącznie suchą karmę. Nic mu się nie stanie, <laughs> jeżeli całe życie będzie nawet jadł po prostu samą suchą karmę.
Ola pyta. Mój pies miał wczoraj usunięte siedem zębów, trzy trzonowe, trzy siekacze i jeden kieł. Będzie mógł jeszcze chrup, jeść chrupki i żuć kości lub inne gryzaki? Za odpowiedź z góry dziękuję, pozdrawiam panią. Nie jestem pani, tylko Magda, o czym już wiele razy mówiłam, więc piszcie do mnie na ty. I tu widzę jeszcze właśnie w komentarzu, że ktoś napisał, że powinnaś dostać takie info od weta, a ty napisałaś, że nie dostałaś. Powinnaś dostać i po prostu upominajcie się o takie informacje, bo to jest po prostu obowiązek weterynarza, żeby cię poinformować, jak ten pies powinien w tym momencie jeść, bo skąd ty masz to wiedzieć. Jeżeli chodzi o mnie, ja bym raczej podawała na początku psu lekko rozmiękczone jedzenie, na przykład z, z wodą, ciepłą delikatnie, żeby właśnie to namokło, tak żeby nawet te dziąsła, które, z których zostały wyrywane te kły, które na pewno teraz ma rany psiak, to żeby nie były podrażniane właśnie przez te twarde chrupki, tylko właśnie przez coś miększego. Później możesz zobaczyć, jak się psu to zagoi, czy rzeczywiście ma problem z gryzieniem, czy nie, bo to zależy naprawdę od psa. Mojej na przykład babci koleżanka miała kota, który miał cztery kły tylko i jadł suchą karmę, chciał ją jeść, chętnie ją jadł, <laughs> także był to kot, który miał bodajże dwadzieścia już lat, naprawdę to był stary kot. E, także to, tak jak mówię, zależy od psa, od zwierzęcia, ale wydaje mi się, że to będzie zwyczajnie ym, dla psa wygodniejsze jeść coś jednak miększego e, niż twardego. Alicja pyta, kiedy i gdzie odbędzie się następny spacer edukacyjny? Może tym razem na Dolnym Śląsku w okolicach Wrocławia. Jeżeli chodzi o spacer edukacyjny, to mm, wymyśliłam taką nową formę ich organizacji ze względu na to, że było zbyt duże zainteresowanie nimi. Zbyt dużo ludzi przychodziło, zbyt dużo psów było i oczywiście nie uważamy, że to jest coś złego, jak najbardziej się bardzo z tego cieszę, ale mm, była to kwestia tego, że to dla psów przestało być e, komfortowe. Nie każdy pies w takim tłumie, w takim ścisku psów dobrze się czuł, to bardziej wyglądało jak przemarsz, a nie spacer. Także była to naprawdę spora grupa ludzi, bo często na jednego psa przypadało więcej niż jedna osoba. Także tak jak mówię, to było, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć ile osób, ale myślę, że około czterdziestu pięćdziesięciu, a w tym, no nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści psów. Nie liczyłam, szczerze mówiąc, ale w takiej grupie psów zawsze będzie dochodziło do jakichś konfliktów, do jakichś nieporozumień, jakiś pies się może bać, źle czuć, niekomfortowo, a na tym nam zależy, żeby to było dla psów, a nie dla nas. Dla nas oczywiście również chcę z Wami porozmawiać, ale też w mniejszej grupie jest to łatwiejsze niż właśnie w tak wielkiej grupie osób, które, gdzie każdy na przykład chce o coś zapytać, ale czasami też nawet już właśnie rezygnuje z tego pytania, widząc, jak dużo jest osób. Także mm, mam nowy pomysł na to, o czym nagram filmik osobny i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeżeli chodzi o inne miejsca właśnie w Polsce, to e, czy będzie na przykład w okolicach Wrocławia.
Zuzinka. Na razie nie planuję takich spacerów dalszych, ale czasami bywam w różnych <laughs> regionach Polski i będę się wtedy starała właśnie organizować taki spacer jakiegoś popołudnia. Wcześniej będę jak najwcześniej dawała znać, że się gdzieś pojawi i zorganizuję taki spacer, ale jak na razie nie planuję specjalnie jechać do jakiegoś miasta, żeby zorganizować ten spacer. Roxana pyta, jak spędzasz z Zuzią wolny czas, czy jeździcie razem na wakacje? No to już była odpowiedź. Jak umacniasz swoją więź z nią? Jak spędzam z Zuzią wolny, wolny czas? Bawię się z nią, ćwiczę z nią jakieś sztuczki, ale to są takie proste rzeczy. Może możecie zobaczyć w daily vlogu na przykład, co z nią robię, albo właśnie w weekend vlogu. Już parę się takich pojawiło, także możecie po prostu zobaczyć, co robię z Zuzią latem akurat, bo to były takie letnie edycje. I wiecie co, no normalnie spędzam z nią czas, jak z każdym psem, bawię się z nią trochę, szarpę z czymś, rzucam jakąś piłeczką, daję jej jeść, wychodzę na spacer, w tym momencie no nie za bardzo, ale staram się z nią aktywnie spędzać czas. Jej wiek już jest taki, że ona też nie potrzebuje tyle tej aktywności, o czym już mówiłam, a jak umacniam z nią więź, po prostu staram się być dla niej wsparciem w każdej sytuacji i to jest, myślę, takie najważniejsze. Nigdy jej nie wystawiam w niekomfortowe sytuacje, przynajmniej staram się i unikam bardzo takich rzeczy, kiedy na przykład ostatnio chociażby um, stałam z nią chwilkę i podszedł jakiś facet i o, pieseczku, pieseczku, chodź tutaj. I chce ją głaskać. Ja widzę, że Zuzia się lekko odsuwa, że w ogóle jej to nie pasuje. Był to w ogóle koleś przy temperaturze wczoraj trzydziestu ośmiu stopni. On był w długich spodniach, bluzie i kapturze. Także był w ogóle dziwny strasznie. E, jakieś pióra w ogóle miał do torby przy, przyczepione. Naprawdę był bardzo dziwny, więc Zuzia pewnie też dlatego troszeczkę się go tak obawiała. E, I ja w momencie zareagowałam, nie, proszę nie dotykać psa. I to jest ważne i widzę to, obserwuję, że ludzie czasami mają takiego, taką obawę w ogóle, żeby właśnie w ten sposób zareagować, powiedzieć nie, sorry, ale nie dotkniesz mojego psa <laughs> i nie witaj się z nim. E, także to jest też ważne, żeby właśnie w takich sytuacjach pies czuł, że my jesteśmy dla niego wsparciem, bo jeżeli tak nie będzie, to on sam zacznie reagować typu warczenie, atakowanie i bądź właśnie popadnięcie w taką lękliwość i mm, brak chęci w ogóle komunikowania się z nami i mm, starania się o naszą pomoc w tego typu sytuacjach. Także to jest według mnie najważniejsze, żeby być wsparciem dla psa w każdej sytuacji. Kinia pyta, mój pies Shakirka nie może być szczepiony na choroby, bo dostaje ataki. Rasa Shih Tzu, czy to skróca długość życia? Myślę, że warto porozmawiać o tym z weterynarzem, z dobrym weterynarzem, może poczytać na forach, czy są jakieś alternatywne właśnie szczepionki, bo wiem, że niektóre właśnie uczulają, niektóre nie. Także warto o tym porozmawiać z weterynarzem dobrym.
E, czy to skróca życie psa? E, ciężko mi powiedzieć, naprawdę, nie jestem weterynarzem. No pewnie, jeżeli twój pies zachoruje na którąś z tych chorób, to może skrócić życie psa, e, ale tak jak mówię, to nie jest pytanie do mnie, a do weterynarza. E, co jest lepsze, obroża czy krople na kleszcze? Ja u Zuzi stosuję krople, wiem, że ludzie stosują obroże i są bardzo z nich zadowoleni, że ich skuteczność jest bardzo dobra, z tym, że bardziej się ona sprawdza u psów takich krótkowłosych, gdzie rzeczywiście ta obroża może dotknąć bezpośrednio skóry psa i codziennie ją trzeba dociskać, żeby rzeczywiście był styk ze skórą, wtedy jest ok. O to trzeba dbać, ale tak jak mówię, według mnie i to, i to działa. Nie powiedziałabym, że na przykład to jest lepsze, czy to, w zależności od potrzeb, od tego, jak spędzamy z psem czas. Marysia pyta, e, od kiedy pies ma nosić kaganiec? Mam siedmiomiesięcznego labradora, tak jest napisane, pisze się labrador <laughs> i zastanawiam się, czy już kupować, czy nie. E, to zależy, bo jeżeli chcesz, żeby właśnie pies w dalszym życiu rzeczywiście miał oswojony ten kaganiec, to jak najlepiej właśnie go wprowadzić jak najwcześniej. Ja uważam, że każdy pies powinien być przyzwyczajony do noszenia kagańca, bo różne są sytuacje. Są sytuacje, gdzie ten kaganiec mu musimy założyć i żeby to po prostu nie było dla niego stresujące. E, więc w tym momencie e, kupowanie kagańca m, takiego rzeczywiście dobrego byłoby stratą pieniędzy, bo rzeczywiście ten pies urośnie jeszcze. E, także w tym momencie możesz kupić em, nakładkę taką materiałową, które kosztują kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, ale to jest według mnie tak do trzydziestu na pewno coś znajdziesz. E, I ona może być nawet nieco większa, żeby starczyła właśnie na dłuższy okres czasu, zanim pies już bardzo urośnie do takiej docelowej e, wielkości pyska. E, także i możesz go po prostu oswajać z tym, że ma coś na pyszczku. To jest ważne, żeby pies się komfortowo w tym czuł, ale oczywiście takiej nakładki nie stosuj na długo, to jest tylko do ćwiczeń, e, ponieważ w takiej nakładce pies nie może ziajać, nie może swobodnie e, oddychać, wentylować się, pić, jeść i tak dalej. Natalia pyta, czy pies ze schroniska może mieszkać z małym dzieckiem? Oczywiście każdy pies może mieszkać z małym dzieckiem, o ile zostanie, zostaną obie strony z tym oswojone, do tego przygotowane i odpowiednio wyedukowane. Jest to niezwykle ważne, piszę o tym na przykład w najnowszym numerze Dog and Sport. E, recenzję możecie, mm, PSIEGLĄD prasy, <laughs> możecie obejrzeć w linku pod spodem, który Wam tam wrzucę. E, także oczywiście, że tak, może mieszkać z małym dzieckiem, ale tak jak mówię, to musi być wszystko zrobione z głową, przygotowane odpowiednio i osoby, które opiekują się psem, muszą być odpowiedzialne i odpowiednio wyedukowane, co robić, czego nie robić. Monika pyta, mój szczeniak chce się bawić z moimi kotkami, ale wtedy on je gryzie. Próbowałam go zachęcić do zabawy zabawkami, ale on wolał kota. Jak poradzić sobie z tym, z tym problemem? Obawiam się, że ta zabawa może nie do końca być zabawą, tylko twój pies <laughs> uważa je troszeczkę właśnie za ofiarę, którą może się troszeczkę pobawić, pomaltretować ją. Także warto mm, uczyć psa właśnie zostawiania kotków, zabawy zabawką. Najlepiej nie kiedy koty są w pobliżu, kiedy są w tym pomieszczeniu.
Tylko w takim neutralnym środowisku, gdzie nie ma tych kotów, zachęcać właśnie do zabawy zabawką, przekierowywać tę uwagę, bo takie kontakty no, mogą być później niezbyt dobre. E, o ile właśnie też koty nie wykazują takich chęci sprzeciwienia się, <laughs> czyli gdzieś tam podrapania pazurem i uporządkowania tej relacji, no to wtedy ty tu musisz zadziałać i rzeczywiście pomóc tym kotkom, żeby im się nic nie stało, żadna krzywda, a żeby też pies zaspokajał swoją potrzebę zabawy, e, aportowania, gryzienia, żucia, żeby nie przekierowywał tego na koty. Kasia pyta, co zabierasz Zuzi na wakacje, bo ja wyjeżdżam z moim pieskiem i nie wiem, co zabrać. Taki film, co zabieram na kilkudniowy wyjazd z psem, jest na moim kanale, także zachęcam do obejrzenia. Ola pyta, jak myślisz, czy podawanie psu rano odmierzonej dawki karmy, a na podwieczorek ryż, ryż z kurczakiem i ugotowaną marchewką zamiast karmy jest dobrym rozwiązaniem? Jeżeli widzisz, że twój pies ma taką potrzebę, jeżeli ty masz taką <laughs> potrzebę, to oczywiście możesz to zrobić, z tym, że warto pamiętać o tym, żeby zachować te wartości odżywcze, które pies powinien dostawać każdego dnia. Także o tym musisz pamiętać, warto to z, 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 skonsultować z jakimś na przykład weterynarzem, który też zna się na diecie psa, potrafi to wszystko dobierać, z takim dietetykiem właśnie zwierzęcym. Ja w filmie o pokusie, Pokusa Premium Plus, podawałam właśnie też namiary, kontakt do takiej osoby, do pani, która się tym zajmuje, także możesz tam napisać, zapytać właśnie, jak to zrobić, żeby to wszystko było zbilansowane. Sandra pyta, co sądzisz o obroży półzaciskowej, klamrowej i łańcuszkowej? Żadna z tych obroży mnie nie przekonuje i nie uważam, żeby była dobra do rozwiązania jakiegokolwiek problemu z zachowaniem psa. Jest wiele innych metod, które są humanitarne i nie narażają zdrowia psa. Zuzia pyta, wypowiesz się na temat pseudohodowli, czyli na przykład jak taką rozpoznać, albo jakie są konsekwencje tego, że weźmiemy pieska psa z pseudo. Eee, myślę, że to jest temat na oddzielny filmik. Ja oczywiście nie popieram e, kupowania, przygarniania psa z pseudohodowli, e, o czym już mówiłam, rasowy mm, czy kundelek, bodajże tak się nazywał ten film. E, ale myślę, że warto też właśnie nagrać taki poradnik, jak rozpoznać pseudohodowlę, bo wiem, naprawdę wiem, że niektórzy nie zdają sobie sprawy, że kupują psa z pseudohodowli, e, więc myślę, że to jest temat warty poruszenia, ale tu bym się <laughs> musiała za bardzo rozgadać i przygotować się do tego mocniej, tak żeby dać Wam rzeczywiście taką dawkę wiedzy przydatną w tym, czym się kierować. Wiki pyta, jak Zuza, tu jest kilka pytań, więc odpowiem po kolei. Jak Zuza reaguje na inne zwierzaki? Jeżeli chodzi o psy inne, to jest różnie, o czym też już mówiłam w poprzednim bodajże Q and A, w poprzednim, poprzednim, nie tym ostatnim, tylko jeszcze poprzednim, także tam sobie możesz tego posłuchać.
Czy jest na coś uczulona? Nie, nie jest na nic uczulona, przynajmniej dotychczas nie wiem, przez dwanaście ponad lat, lat jej życia, żeby na coś była uczulona. Ulubione zabawki Zuzy, to też chcę nagrać taki właśnie filmik, taka ulubiona powiedzmy piątka zabawek Zuzi, rzeczy, które właśnie stosuję. E, czy będziesz miała drugiego psa? Tak, będę na pewno miała kiedyś drugiego psa. Nawet właśnie kiedy jeszcze Zuzia będzie z nami. E, Maja pyta, czy dla ośmiomiesięcznego psa polecasz smycz flexi? Nie, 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 nie polecam, e, bo wydaje mi się, że to jest jeszcze troszeczkę za wcześnie. Pies najpierw musi się nauczyć chodzenia na zwykłej, takiej trzymetrowej, zwykłej smyczy, nie flexi. I wtedy możemy zdecydować się na flexi. Jednak na początku musimy go nauczyć chodzenia na normalnej smyczy, ponieważ jest to łatwiejsze i łatwiejsze dla nas i dla psa do zrozumienia w ogóle tej zasady. Do którego miesiąca najlepiej nauczyć psa sztuczek, a może nie ma ograniczeń? Nie ma ograniczeń. Tu kolejne pytanie właśnie od Justyny, to znaczy nie kolejne od Justyny, ale ogólnie na ten temat, które również zadała Justyna. Właśnie w jakie rzeczy zaopatrzyć się, biorąc psa na wakacje. Myślę, że nagram taki osobny też filmik właśnie, co warto zabrać z psem na wakacje, takie letnie, bo ja wtedy właśnie jadąc na ten kilkudniowy wyjazd z Zuzią, gdzie nagrałam filmik, co na niej biorę, to było na Sylwestra, więc może przydadzą Wam się takie inne porady dotyczące takich letnich wycieczek i wakacji. Dajcie kciuka w górę oczywiście, jeżeli Wam się podoba ten pomysł. Agata pyta, co robić, żeby pies nie uciekał z domu? Ucieka i gdy już się wyszaleje, to wróci po godzinie. Ale czasami ucieka bardzo, bardzo daleko i trzeba go łapać. Co zrobić? Wychodzić z psem na spacer, spędzać z nim więcej czasu, sprawić, żeby on z tobą chciał spędzać czas i po prostu fundować mu to, co on sobie sam funduje na własną rękę. Po prostu widać, że to jest jego potrzeba wybiegania się, wyszalenia się i nie możesz na to pozwalać. Musisz zabezpieczyć ogrodzenie w ten sposób, bądź tak opiekować się psem, żeby nie uciekał, bo to naraża jego życie, a jesteśmy odpowiedzialnymi ludźmi i powinniśmy dbać o naszego zwierzaka. I tu już ostatnie pytanie, na które odpowiem w tym Q and A. Jest to pytanie od Sary. Czy są jakieś problemy podczas spacerów z Zuzią, gdy ludzie chcą ją pogłaskać? Czy są sytuacje, że ktoś podchodzi i zaczyna ją głaskać? Jeżeli, jeżeli tak, to jak Zuzia reaguje na to? E, czy są w ogóle takie sytuacje? E, rzadko się to bardzo zdarza, naprawdę rzadko. E, może dlatego, że Zuzia jest kundelkiem i nie jest jakiejś takiej właśnie rasy, która jest popularna, <laughs> bo jest kundelkiem i to może sprawia, że ludzie jakoś tak nie rzucają się na nią. E, ale rzeczywiście czasami się tak zdarza, że e, ktoś chce do niej podejść i ją pogłaskać, więc ja wtedy mówię: nie, proszę przestać, nie chcę, żeby pan dotykał mojego psa, czy tam pani. Bo Zuzia nie czuje się w takich sytuacjach komfortowo. Ona, tak jak wiecie, miała problem właśnie w kontaktach z ludźmi, z psami, więc dla mnie w ogóle to, jak ludzie się zachowują względem psa, to często jest właśnie narzucanie się całym ciałem i wręcz wchodzenie mu na grzbiet, więc od razu jest głaskanie po głowie i w ogóle jakieś dziwne zachowania, które dla Zuzi, no widzę, że to nie jest nic przyjemnego, więc w ogóle po co ja mam jej to, jej to fundować, więc chronię ją przed tym i unikam takich sytuacji. Jestem stanowcza I potrafię taką osobę zatrzymać w tym swoim przypływie miłości względem Zuzi. <laughs> E, Okej, także to wszystkie pytania, na które dzisiaj odpowiem. E, kolejna dawka będzie niebawem, także jeżeli lubicie takie Q and A, dajcie kciuka w górę, a oczywiście zawsze takie krótkie pytania, e, i odpowiedź będą się nadal pojawiały na moim kanale, bo myślę, że to jest coś takiego, gdzie rzeczywiście ktoś widzi pytanie, chce odpowiedź na nie, to od razu klika, wchodzi, a w takim Q and A no nigdy nie do końca wiadomo, co się pojawi, ale po prostu chciałam odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania, nagrywając film jest mi szybciej, łatwiej, krócej. E, więc rozumiem, że nie każdego ten filmik może interesować, dla niektórych może być za długi, ale dzięki temu mogę odpowiedzieć każdemu. E, dobra, dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was z tego gorącego tarasu <laughs> i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!